W kolejnym odcinku Ofiar Żywienia Optymalnego. Wypadałoby podać chyba przyczynę, dlaczego czujecie się tak źle lub wyglądacie tak źle. Nieprawda, gdyż gdy wiemy, jaka jest przyczyna, możemy wtedy skutecznie zadziałać, aby przeciwdziałać różnego rodzaju zjawiskom. Jak myślicie, czy twórcy żywienia optymalnego mogli być skrytymi ketogenikami, pomimo tego, że ich zalecenia odnośnie ketozy i w teorii, i w zasadzie w praktyce były przekazywane inne? Zaraz Wam to zaprezentuję. Pewnie kojarzycie, że magister inżynier Tomasz Kwasniewski, pozwólcie, że będę używał skróconych form, będę nazywał albo Młody Kwasniewski, albo Tomasz Kwasniewski, tak? I będę tak samo mówił nie lekarz medycyny Jan Kwasniewski, tylko doktor Kwasniewski lub ewentualnie senior Kwasniewski, ok? Wybaczycie mi ten brak tytułów przed nazwiskami, tak? W związku z tym młody Kwasniewski napisał taką książkę Dieta antyketogeniczna, jak również młody Kwasniewski bardzo często krytykuje ketogeników i w zasadzie inne modele żywieniowe i w zasadzie robią też tak optymalnie, nie? Mają to gdzieś tam w zwyczaju, przeobrażają się wtedy w drapieżnika, gdy poczują troszeczkę taki przypływ energii, czy to w kontekście zasobów finansowych, czy w kontekście tego, ile energii ściągną od innych osób i po pewnym czasie, gdy ktoś im się odwinie, jak mawia mój przyjaciel, wyłapią na pizdę, no to wtedy przeobrażają się znowuż w ofiarę, takie zwierzę trawożerne, tak, i udają wtedy ofiarę, jacy oni to są biedni, wtedy wyciągają te listy iluś tam profesorów, że oni tam oczerniali żywienie optymalne, teraz już nie żyją, no różne historie, tak? I w związku z tym po napisaniu książki, tak, dieta antyketogeniczna, jak również i oczernianiu diet ketogenicznych, optymalni mają w zwyczaju wygłaszanie wielu kłamstw. Ja wam pokażę, jak te kłamstwa wyglądają z mojej perspektywy, tak, które te kłamstwa bezpośrednio również i mnie dotyczą. Tomasz Kwasniewski stwierdził, że nabyłem właśnie jego książkę Dietę antyketogeniczną, łatwe odpowiedzi na trudne pytania. Nie wiem, skąd powziął taką wiedzę, może od Rafała Gajewskiego, właściciela Korojo, chyba tak to się wymawia. Tutaj na marginesie chciałbym wspomnieć, Rafale Optymalny, chciałeś dołączyć do mojej grupy zamkniętej. Niestety musiałem cię odrzucić, ponieważ nie przeczytałeś informacji o grupie, w której jest zamieszczona informacja, że w grupie obowiązuje wpisowe. Również udzielałeś się w komentarzach pod moimi filmami związanymi z krytyką związaną ze spożywaniem tłuszczów w zbyt dużej ilości. Tam napisałeś, że Żywienie optymalne w głównej mierze i ten tłuszcz wpływa na twoją pracę umysłową, bo głównie pracujesz głową. Również poprosiłeś mnie o to, abym podał ci namiary na siebie. One znajdują się ogólnie w informacji na YouTubie o moim kanale, ale podałem ci takie informacje, ale również z tego nie skorzystałeś, nie odezwałeś się. Domyślam się, że wynika to z tego, że nie pasowałem do waszego modelu biznesowego w kontekście żywienia optymalnego, ponieważ wy zachowujecie się jak religia katolicka, chrześcijańska, muzułmańska czy jakakolwiek inna. Zarządzacie stadem za pomocą Tomasza Kwaśniewskiego, Piwowarczyka. Nie wiem jak ty, Rafale, czy dołączasz do tego grona, no ale tak się może okazać. Są to takie typowo socjotechniczne sztuczki, tak jak mieliśmy <laughs> do czynienia z piekarniami optymalnymi, chlebem optymalnym, teraz mamy do czynienia z kawą optymalną, która podobno nie szkodzi optymalnym. No przekonamy się w praktyce, w zasadzie już wiemy, jak wygląda Piwowarczyk, jak wygląda Tomasz Kwaśniewski w kontekście spożycia żółtek i spożycia owej kawy optymalnej, która podobno im nie szkodzi. Mamy również obrazy optymalne. Jest to po prostu taka mądrość etapu, gdyż optymalni kompletnie nie różnią się niczym innym od społeczeństwa, z którego się wywodzą. No, Jan Kwaśniewski niestety mylił się w całej szerokości i rozciągłości w kontekście owej socjotechniki żywienia optymalnego, że optymalni są jacyś wyjątkowi, dobrzy, potrafią odróżnić dobro od zła, nie będą wykorzystywali osób trzecich w kontekście ich jednostek chorobowych. No nic takiego po prostu nie ma miejsca, co Wam udowodnię na przykładzie właśnie kilku kłamstw. W kontekście pierwszego kłamstwa nie nabyłem żadnej książki <laughs> Tomasza Kwaśniewskiego z bardzo błahego powodu. Miałem przyjemność rozmawiać krótko, bo krótko z Tomaszem Kwaśniewskim telefonicznie i odniosłem wrażenie, że on ma zaburzenia emocjonalne, które związane są właśnie z tym, jak się żywi, tak? Bo to, co jemy, powoduje to, co mamy w głowie i również promieniuje na zewnątrz, czyli tak jak wyglądamy, tak jak się ubieramy, tak jak się wypowiadamy, tak jak traktujemy swoich rozmówców. W związku z tym ta strefa związana z chorobami psychicznymi i neurologicznymi jest zarezerwowana dla tak zwanych kapłanów, pasterzy, o których wspominał lekarz medycyny Jan Kwaśniewski. W związku z tym jedyną książką, w zasadzie dwie książki nabyłem, jeżeli chodzi o lekarza medycyny Jana Kwaśniewskiego i magistra inżyniera Tomasza Kwaśniewskiego. Jest to książka jedna jak pod tytułem Książka kucharska.
gdzie we wstępie są zawarte wszystkie treści, które są potrzebne wszystkim tym, którzy chcieliby rozpocząć przygodę z żywieniem optymalnym. Oczywiście znajdują się tam również różnego rodzaju błędy odnośnie spożycia białka i spożycia ilości tłuszczów, ale moim zdaniem jest to taki skondensowana treść odnośnie żywienia optymalnego. Jeżeli chodzi o przepisy, są one moim zdaniem mniej życiowe, według mnie i moich podopiecznych i osób, które się do mnie zgłaszają, są one mniej życiowe niż książka kucharska a la Jadłospis DOdŻO, którą ja stworzyłem. I oczywiście w tym miejscu nie omieszkam zachęcić do nabycia takiej książki kucharskiej, która zawiera 105 przepisów każda, po 80 kilka stron. W zasadzie są to przepisy na 3 tygodnie, czyli w sumie na 6 tygodni, jeżeli chodzi o dwie części z różnego rodzaju promocjami, 20% rabatu na konsultacje w okresie 2 miesięcy, jeżeli nabylibyście taką książkę kucharską a la Jadłospis DOdŻO. W przypadku filmów również są przewidziane rabaty. Dlaczego właśnie wspominam o tych książkach, tak? No bo w zasadzie ja nie czytam książek. Drugą książką, którą nabyłem, jeżeli chodzi o Kwaśniewskich, jest to książka Jak nie chorować, gdyż mam umysł analityczny i ścisły i lubię analizować informacje, które do mnie docierają, aby być z jednej strony jeszcze bardziej skutecznym niż jestem do tej pory i nie zamykam się na innych autorów, na badania naukowe, jak to bardzo często w zwyczaju mają optymalni. W związku z tym, z tymi kłamstwami, które są wygłaszane w przestrzeni publicznej w stosunku do mnie, jak i również ogólnie rzecz biorąc na moje zapytania, które skierowałem do Tomasza Kwaśniewskiego. Pewnie oglądaliście taką serię, gdzie zakładałem się z dietetykami o 2000 zł, o 10 tysięcy złotych, z dietetykami, którzy albo kłamali wprost, albo nie mówili prawdy. W związku z tym może powstanie taka seria, gdzie będę wskazywał owe kłamstwa z tego świadka optymalnego, a to w takim celu, aby optymalni szybciej uzbierali pieniądze na owy certyfikat dla urządzenia do prądów selektywnych. Tak, ten certyfikat, te certyfikaty pewnie dziś kosztują ze 30 tysięcy złotych. W związku z tym, gdy pieniądze leżą na ziemi, mam nadzieję, że młody Kwaśniewski schyli się po te pieniądze, które leżą na ziemi i przyjmie owe wyzwanie lub ewentualnie stchórzy. I tutaj widzicie, dochodzimy do kolejnego kłamstwa. Piwowarczyk twierdzi, że Selektronik jako urządzenie do prądów selektywnych nie działa. To jest oczywiście nieprawda, gdyż moi podopieczni stosują owe urządzenie z bardzo dużym z bardzo dużymi sukcesami, tak? Więc nie jest prawdą, że tylko to, co wychodzi bezpośrednio spod rąk, można powiedzieć, optymalnych, działa i jest skuteczne. To tak nawiasem mówiąc zahaczam o tą ową kawę, która podobno nie szkodzi. No jednak wizerunek Sławomira Piwowarczyka, który jest już optymalnym od 6 lat, chyba już 2-3 razy był w Arkadiach, od pół roku prowadzi go sam twórca żywienia optymalnego, Tomasz Kwasniewski. No jak widzimy, jakie są rezultaty ich współpracy na ciele i umyśle, no to się samo po prostu komentuje, tak? W związku z tym ten pimp, który taki się pojawia i czy to na kawę, czy na obrazy, czy za chwilę na urządzenie, może skutkować tym, że te ceny będą coraz wyższe tego typu produktów spożywczych i takich leczniczych typowych, chociaż moim zdaniem mała szansa jest na to wszystko, ponieważ optymalnych wbrew pozorom nie jest zbyt wielu, jak mogłoby się wydawać, czego dowodzą na przykład wybory, czy to samorządowe, czy to wybory do Unii Europejskiej, gdzie osądowi poddał się młody Kwasniewski, a z drugiej strony Bogdan Tkocz poddał się pod osąd optymalnych w wyborach, chyba parlamentarnych czy samorządowych, już nie pamiętam. No i okazało się, że optymalni nie chcą głosować na optymalnych. No widzicie sami tutaj, że coś się nie dodaje i nie składa. Jest to związane właśnie z ową religią optymalną, gdzie zarządza się stadem w konkretnym celu, tak? I zawsze, czy to w religii katolickiej, czy to w religii muzułmańskiej, czy w jakiejkolwiek innej, wszystko opiera się na socjotechnice i zarządzanie stadem w konkretnym celu, tak? W celu, nie wiem, korzyści finansowych, w kontekście zdobywania władzy. A teraz, aby zaprezentować Wam, czy mamy do czynienia z skrytym ketogenikiem, czyli można powiedzieć pierwszym ketogenikiem Rzeczypospolitej Polskiej w wydaniu twórcy lub współtwórcy żywienia optymalnego. Posłuchajmy, co ma nam do powiedzenia syn Jana Kwaśniewskiego.
To tak troszeczkę.
A w żywieniu? A w żywieniu?
A w żywieniu nie, w żywieniu to czysty doktor Kwasniewski.
Nie. Czysty.
Czysty.
No, zaraz się przekonamy, czy czysty doktor Kwasniewski w żywieniu, bo może się okazać, że będzie to już kolejne kłamstwo.
Czyli, bo nasi kamraci by się chcieli dowiedzieć, co doktora sławnego Kwaśniewskiego lubi najbardziej jeść. Albo je najczęściej.
Najczęściej na śniadanie, jeśli jestem w domu, a teraz jestem w domu na szczęście i jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu.
Tak.
Trzy żółtka smażone na maśle,
Klarowanym.
A oczywiście.
No widzicie, już słyszymy kolejne kłamstwo młodego Kwaśniewskiego, który na swoim forum informuje wszystkich, że masło klarowane w zasadzie jest bezwartościowe, gdyż największą wartość biologiczną przedstawia owe białko, które znajduje się w maśle. Kwaśniewski ma to do siebie młody, szczególnie, że zależnie jakiej, można powiedzieć, telewizji udziela wywiadu, to troszeczkę tak pół żartem, pół serio pani Pelagia z kabaretu tej, która produkowała bombki, zależnie jakiej telewizji udzielała wywiadu, tutaj w tym przypadku Jaszczorowi dwojga nazwisk, to takie informacje przekazuje odnośnie spożycia węglowodanów. Tutaj Was zachęcam do odrobienia pracy domowej, gdyż z tego spotkania jest inny film. Jako podpowiedź mogę Wam powiedzieć, że wypowiadał tam się doktor Pala w kontekście nowotworów, że żywienie optymalne i nowotwory to nie jest taki hop-siup, jak się mogłoby co po niektórym wydawać. Moim zdaniem doktor Pala i Adam Pio to są jedni z nielicznych bardziej kumatych optymalnych, pomimo tego, że i doktor Pala również popełniał błędy w kontekście ilości spożycia białka, ale uległ moim zdaniem tej presji lub nie wiem, temu czarowi żywienia optymalnego lub autorytetu jako takiego, w związku z tym również popełnia błędy. I tutaj może też nawiążę w kontekście czysty Kwaśniewski. No, zaraz przekonamy się, czy będzie to czysty Kwaśniewski. Odsłuchajmy wypowiedź młodego Kwaśniewskiego do końca. Jak wygląda jego dzień w kontekście tego, co je.
Trzy żółtka smażone na maśle klarowanym. Proszę.
Przepis jest oczywiście na www.drkwaśniewski.pl. Można sobie takie samodzielne masło zrobić, klarowane. Z jednej strony obsmażone, z drugiej strony odsmażone, do tego solidne kawały masła dopasowane do wielkości żółtek i do tego wszystkiego po ćwiarteczce malutkiej pomidorka lub pomidorki koktajlowe. To jest śniadanie. Obiad jest normalny, tak jak każdy Polak przeciętnie.
Ziemniaczki, tak?
Ja ziemniaków nie jem akurat, ale zawsze trochę kiszonek, bo kiszonki wiadomo dobrze wpływają. No i trochę mięsa do tego. Kolacje różnie, w zależności od apetytu. Najczęściej bardzo lubię mielonkę smażoną z serem żółtym i z ketchupem. No i to tyle.
Czyli wychodzi na to, że twórca żywienia optymalnego, wróć, jak mawia Piwowarczyk, współtwórca żywienia optymalnego, magister inżynier Tomasz Kwaśniewski, nie stosuje się do swoich zaleceń. O czym tutaj, do czego w ogóle nawiązuje, tak? Do czego pije? No pije do tego, że spożywa on mniej węglowodanów według tego, co tutaj powiedział, niż ketogenik. Taki jak kto? Ketokocur, tak?
No i co doktor Kwaśniewski miał do powiedzenia i Tomasz Kwaśniewski w kontekście spożycia węglowodanów? No, że ludzie tak boją się tych węglowodanów, że ich po prostu nie jedzą i zapominają, że trzeba ich spożywać 50 gramów. Dlaczego 50 gramów? Bo w wieku ubiegłym, w latach 60, przepraszam, w latach 70. Judkin napisał, że w przypadku diet wysokotłuszczowych powinno się spożywać od 50 do 60 gramów węglowodanów, aby nie występowały ciała ketonowe. Ta ilość po prostu zabezpiecza organizm ludzki przed pojawianiem się ketonów w dużej ilości. Skąd to wiemy? Wiemy to z książki Jak nie chorować. Dlatego powiedziałem, że ja nabyłem w zasadzie tylko dwie książki Kwaśniewskich. Jedna to jest książka kucharska, a druga to jest książka Jak nie chorować, gdyż to są najwartościowsze książki według mnie, które powinny być przeczytane, jeżeli chcemy dowiedzieć się, jak wygląda polska myśl szkoły wysokotłuszczowej. A skąd wiemy, że ten Judkin zalecał te 50-60 gramów węglowodanów? Od profesora Henryka Rafalskiego w piśmie do jakiejś tam pani lekarki, tak? No i to możemy sobie znaleźć w książce Jak nie chorować. Więc widzimy tutaj, że sam twórca żywienia optymalnego nie stosuje się do zasad, które stworzył, co oczywiście związane jest z tym, jak wygląda. Tutaj wygląda szczupło, tak? A dlaczego wygląda szczupło? Dlatego, że jadł inaczej. Jak jadł? No tutaj, tak już wspomniałem wcześniej, musicie odrobić zadanie domowe i odszukać kolejny film, w którym młody Kwaśniewski mówi, jak jadał, gdyż tutaj mamy do czynienia z sytuacją, gdzie jest ketogenikiem i koniec końców wygląda tak. Po tym okresie przebywania w domu widzimy tutaj człowieka, który jest, można powiedzieć, otyły, ma wielki brzuch. Sam napisał, że podobno tłuszczu się nie tyje. Dziwne, nie? Prawda to czy nieprawda? Jak uważacie, z czego wynika taka sytuacja, że młody Kwaśniewski wygląda tak, a nie inaczej? Tak jak już wam wcześniej wspomniałem, to co jemy ląduje w naszej głowie, nie? A jak sam lekarz medycyny Jan Kwaśniewski powiedział, ludzie, których mózg zasilany jest wolnymi kwasami tłuszczowymi, są niewolnikami, tak? A serce, które jest zasilane wolnymi kwasami tłuszczowymi, można powiedzieć, że jest chore na chorobę wieńcową, ma niewydolność, tak? I tak jak już wcześniej na początku filmu tego wspomniałem, mamy tutaj do czynienia z bardzo takim tytułem prowokacyjnym, ketogeniczne potwory, nie? No i widzimy, tak, skąd się wziął ten brzuch. To może zabawimy się, w komentarzach dacie znać, która opcja wam bardziej odpowiada, a może będziecie mieli własne pomysły na to, jaka choroba dotknęła młodego Kwaśniewskiego. Czy może było to, może jest w ciąży młody Kwaśniewski, może połknął piłkę, może wpadł jak Obelix do kociołka z kawą oraz żółtkami, podobnie jak i piwowarczyk. Może mamy tutaj do czynienia z kwashiorkorem, czyli takim niedoborem białkowym, a może mamy do czynienia o tym, o czym wspominał dr Kwaśniewski, mianowicie o tych gazach technicznych, które pojawiają się w związku z tym, że spożywamy tłuszcze czy ewentualnie oleje, których nie powinniśmy spożywać. A może kolejna możliwość jest to związane z tymi kiszonkami. No, jakie macie pomysły? Dajcie znać w owych komentarzach. I to, co wam tutaj przedstawiam, no chcę wam pokazać pewną zależność, gdyż to, co jemy, mamy później to wszystko w głowie. To, co mamy w głowie, później przekazujemy publicznie. I po prostu młody Kwaśniewski nie rozumie tego, co czyta. Ja piję do kawy optymalnej w kontekście wolnych kwasów tłuszczowych, a nie ewentualnych polifenoli, witamin, minerałów, które zawiera kawa. I to jest kolejny dowód na to, że dieta ketogeniczna w wykonaniu twórcy, współtwórcy żywienia optymalnego, diety optymalnej działa jak działa? Źle działa, prawda? Na mózg, gdyż ogląd otaczającej nas rzeczywistości jest błędny. A wszystko to, co tutaj Wam przekazuję w kontekście krytyki żywienia optymalnego, w kontekście diety optymalnej, podejścia autorytetów optymalnych do diety wysokotłuszczowej w wydaniu polskim, robię to po to, aby było jak najmniej ofiar żywienia optymalnego. I tutaj chciałbym zakończyć takim humorystycznym akcentem ten film, aby troszeczkę, można powiedzieć, stonować <laughs> emocje, ale film, mi się wydaje, będzie bardzo adekwatny do tego, co przekazuję już w szóstej części kolejnych ofiar żywienia optymalnego. Skąd się bierze nic? No, gdyż przyczyna jest w centrum, wśród, można powiedzieć, założycieli żywienia optymalnego i diety optymalnej w formie, w zasadzie, która została przez nich opracowana, ale opracowana w taki sposób, że robią odwrotnie niż sami zalecają.
Was normalnie napierdalać i nie po to, żeby was poniżać, tylko po to, żebyście mogli żyć normalnie. I nie jest to ani miłe, ani dobre.
I na dzisiaj to będzie wszystko, co chciałbym Wam przekazać w kontekście pierwszego ketogenika Rzeczypospolitej Polskiej, twórcy żywienia optymalnego i diety optymalnej. Trzymajcie się, cześć, do następnego razu.